Tak, to jest pierwszy odcinek sezonu drugiego single player. Dokładnie. No dobra, witam, witam, witam was Krejzol. W pierwszym odcinku z drugiego sezonu. Chociaż już to mówiłem. Dobra, może być chyba takie coś. Nie bierzemy nic dodatkowego, tylko to stwórz nowy świat. Tak. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, zalajkowania tego filmu, obejrzenia innych filmów. Oczywiście zasubskrybowania z dzwoneczkiem. O, nie wierzę. Nie. No dobra. Okej. Nie no, dla mnie bardzo dobrze, bo tu jest tyle opuszczonych kopalni. Jeszcze górzysty tam mamy. Ale dobrze, naprawdę. Mamy drzewa, mamy złoto. Mamy opuszczone kopalnie. Mamy góry. Nie no, mamy pustynię. Wszystko, najlepszy. Ja sobie screenshota zrobię. Ale takie fajne, to fajnie wygląda. Dobra, może być. Fajno. No kurde. No ale dobra, idziemy. O! O, uderzyłem. Przepraszam. Przepraszam. No dobra, ale dobry seed, bardzo dobry. Zapowiada się ten sezon bardzo, bardzo dobrze. Bardzo. Jak złoto mamy, no to bardzo dobrze. Złoto na pewno będziemy mieli bardzo, bardzo dużo. No. To sobie zetnijmy to jedno drzewo. Ale Jezu, co to był za filmik wtedy? Załamanie psychiczne. No dobra. Wszystkiego sobie zrobimy. Mówię tak, jakby się nic nie stało, ale nie. Krejzol. Stało się bardzo dużo. Bardzo. Dobra, zróbmy sobie z 8 desek. To znaczy tych patyków. Kilof. I tyle na razie starczy. Weźmy sobie crafting oczywiście. I pójdziemy sobie po bruk. Cobble. Dobra. No to seria na pewno będzie dłużej trwała niż tamta, nie 10 odcinków. Po prostu tamta seria była słaba. O, dziękuję.
No bardzo dziękuję. Znacznik, name tag. O, to nasiona arbuza nam się przydadzą. To nam się nie przyda. Patyki tutaj mamy. O, drzewo tutaj może rosnąć. Ale nam się trafiło naprawdę dobrze. Myślę, że sobie gdzieś tutaj zamieszkamy, jak tutaj mamy skrawek normalnej ziemi. Jak to się w ogóle ten piasek nazywa? Chcę sprawdzić. Czerwony <laughs> piasek, no. No fajnie. Ale to chyba jest też innego rodzaju glina chyba. To coś. Pokaż. Pomarańczowy terakot. A, terakota. To z tego będziemy możemy robić ten. Jakieś te fajne bloki. Ładne. Ale tego nie chcę na razie. Niepotrzebne mi. A tutaj mamy kobel. Co sobie wykopiemy? 5 minut już. Szybko. Gdzieś ze 20 sobie wykopiemy. To jest taki standard. Na wszystko raczej starczy. Przecież nie patyków będziemy musieli trochę wziąć. O. No dobra. Różnego rodzaju terakoty. Dobra. Jeszcze te dwa bloki. I tyle. Musimy szybko sobie zrobić jakieś schronienie, bo zaraz będzie noc. No nie zaraz. Jest połowa. Ale już się zbliża. Więc no. Pójdziemy sobie tam gdzieś, myślę. Tam, gdzie są te drzewa. Albo w góry. W górach też jest fajnie. Patyki pozbierajmy. Patyki. Patyki są fajne. Akurat nam są potrzebne. I daj patyka. O. Omijam patyki, czemu? Wolę tak zbierać patyki. Co to? Co to jest? A zaczekajcie, bo wy chyba nie słyszycie nic, albo i słyszycie. Poczekajcie chwilę. O Jezu, sorry. Sorry, sorry, sorry. Teraz macie tego black screena, ale już. Już jest. Musiałem coś zrobić. Nie wiecie co. I się nie dowiecie. Kanion. To wygląda jak kanion.
Ładny kanion. Kusi mnie na te góry wejść, tam jest tak ładnie. Byśmy tutaj zamieszkali pod tym czymś. Pod tą skałą, ale to są wielkie, ogromne góry, naprawdę. Nie wiem, jak to nazwać. Ten kanion? Nie, nie kanion, tylko... Nie wiem, co to jest. Fajny świat, czy dobry seed. Nie wiem. Albo pod górą się osiedlimy. Będziemy spali pod górą. Albo w górze. Ale od strony tutaj, żebyśmy nie... Co się tak stało ciemno nagle tak... Nagle stało się ciemność. Ciemność się stała tak trochę. No kurde, nie wiem, gdzie zamieszkać. No bo gdzieś bym do góry się wkopał. Musimy coś zjeść, o nie. I będziemy musieli mieć jakieś... Nie, <laughs> kurde. Dobra, zamieszkamy w tych. Zrobimy sobie jakiś domek. Nie wiem z czego. Z dirta. Weźmy sobie tego piasku, może z tego sobie zrobimy domek. Tymczasowy. Albo domek z dirta. Sobie <laughs> nazwiemy ten odcinek. Szybciej kop! Szybciej! No szybciej. Dobra, 20 też. Starczy chyba. Powinno starczyć. Latające drzewka. No dobra. Musimy mieć gdzieś też pola uprawne oczywiście, tak jak w tamtej serii. No kurde, żaden patyka nie dał. A to... Może jakiś domek wiedźmy i wiedźmy zabijemy. Ale fajne, tutaj sobie zamieszkamy. O, jak dobrze. Ale fajnie. Tutaj mamy jakiś schowek. No dobra. Ale tutaj te miejsce się prosi o zamieszkanie naprawdę. Sobie tak wkopiemy. Że jak ktoś będzie szedł, to nie będzie widać. Dobra, jakoś tak się wkopiemy. No jakoś na te 3 kratki. 10 minut prawie. 9 znaczy. No dobra. Ten pierwszy odcinek raczej nie będzie taki długi z tej drugiej serii. <laughs> To znaczy nie z tej samej serii, tylko z drugiego sezonu.
Dobra, taki na razie starczy. Szybko. Ten, musimy sobie, zrobimy drzwi. Tutaj takie coś. Zrobimy podwójne drzwi. O. Fajno. I tak. Tako. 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 No okej. Jeszcze starczy. Już myślałem, że nie starczy, ale starczy. Nie, o tak. Okej, i teraz jest dobrze wszystko. Weźmy sobie to. To sobie wstawimy do ściany. Tak jak zawsze. A i jeszcze skrzynię będziemy musieli zrobić. God damn it. <laughs> Co to ma być? Co to ma być? Dobra. Okej, niech będzie. No tak. Tutaj będzie to. Tutaj wstawimy crafting. Zrobimy sobie. Nie, starczy? Nie, nie starczy. God damn it. No dobra, na razie nie jest nam potrzebne. Ale tutaj będziemy mieli ten skrzynkę. To chciałem powiedzieć. Szybko sobie zrobimy z wszystkich tych z wszystkiego, z całego wungla pochodnie. No, raczej fajne zaczęcie. Fajne. Bardzo fajne zaczęcie. Tu sobie jeszcze wstawmy. I no co? Nie mamy co żryć. God damn it, naprawdę nie mamy co żryć. Byśmy sobie szybko arbuza wyhodowali, ale nie zdążymy. No co, nie będziemy przeczekiwać całej nocy, to ja kończę odcinek. Już nie możemy nawet biegać na sprincie, chyba umrzemy z głodu. Naprawdę, jeszcze mamy na minusie 2 serduszka. No dobra. Nie będę pokazywał swojego skina, nie będę. Na razie nie chcę pokazywać. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku oczywiście. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i lajkujcie. Do zobaczenia, pa!